Cześć, witajcie w kolejnej części vloga Moje 5 minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad widokami w nowym slajsie, nad zdarzeniami, nad testami, no i nad refaktoryzacją, którą wczoraj zacząłem, bo już tak po prostu mam. Zobaczyłem, że można coś polepszyć, uprościć i zamierzam to zrobić. Więc zapraszam na kolejny vlog ze mną. Aż 5 minut. Więc wczoraj rozpocząłem tutaj przeróbkę, tak? Znaczy wrzucenie po prostu do klasy bazowej, do klasy abstrakcyjnej BaseView, pobierania zdarzeń. Jako że repozytorium już tutaj mam tutaj metodę, która mi pozwoli pobrać zdarzenia. Tutaj jest błąd, ale to prawdopodobnie trzeba zrobić tylko mały trik, czyli ograniczyć ten typ generyczny, powiedzieć, że to będzie klasa i już w tym momencie deserializacja powinna się odbyć. I teraz ten order myślę, że zniknie stąd, bo w sumie niektóre widoki mogą mieć taką strukturę, że może nie będę chciał od najnowszych zdarzeń wyciągać, może od starszych, więc zrobię to w taki sposób, że nie będę miał tutaj od razu pokolejkowanej według czego? Według timestampów. To będę robił po prostu w tych widokach, gdzie będę używał tego get events, więc można powiedzieć, że to jest załatwione i teraz warto by było po prostu użyć tego. A używał będę na pewno moich sound, ale na razie może sobie pominę, bo zajmuję się teraz testami State View tutaj. Ok, więc tak, dlaczego mi tutaj nie widzi? Pewnie brakuje referencji, więc już są referencje. I mam tutaj, co ja tu mam? Mam tu zdarzenia. Ok, to jest to zdarzenie i to zdarzenie powinno wykorzystać właśnie tą metodę z BaseView, czyli mój get events. I tak sobie zamierzam to właśnie wykorzystać w bardzo prosty sposób, mianowicie get events.
Małpa event, w sumie events i w sumie, nie, event, bo to będzie jeden event, czyli pierwszy i po prostu robię order. Czy ja tu coś zapomniałem dodać? Zapomniałem oczywiście zrobić work started. <laughs> Nie tu, tutaj. Ok, i typ jest mi niepotrzebny, więc w zasadzie mam tutaj pobieranie zdarzeń, grupowanie w taki sposób, że timestamp tutaj mi pokazuje, że najpierw te najnowsze. No i start time teraz jest moim start time'em. Więc generalnie to powinno zadziałać. Jak nie zadziała, no to kicha. Ok. Start time, event. Znaczy, może być nullem. Oczywiście, że może być nullem. Więc może warto. Nie, nie mogę tak zrobić. No to jest. <clears throat> No nie mogę tak zrobić. Mógłbym w zasadzie wyselekcjonować od razu start time stąd. Ale nie, dobrze, zostawię tak. No i teraz mam tutaj mój start view. Dlaczego on tu widzi w dwóch miejscach start view? Aha, dwa konstruktory. Czyli ja tu chcę date time'a użyć, więc date time jest w ten sposób podany. OK. I czyli coś jeszcze jest tu potrzebne? Nie. To, a, trzy nawiasiki. No i fajnie by było mieć teraz jeszcze model. Zapomniałem znowu uruchomić model, żeby zweryfikować, czy te dane są takie jak w modelu, żeby nie było. Powinny być takie jak w modelu. Tu jeszcze coś na czerwono jest, ok, bo to było przekopiowane. Start work time view test. Jeszcze sobie model otwieram już. A czas mi się kończy, więc w sumie mógłbym teoretycznie może ten test uruchomić w międzyczasie. Uruchamiam wszystkie testy. A przy okazji model jest tutaj. Więc work started, czas tutaj jest 23, jest dobrze, 23, pierwszy, 23 i tutaj też mam 25 i 23. Work time jeszcze mu jest potrzebny, kto by pomyślał. Work time jest potrzebny, czyli 25.
Więc trzeba będzie pójść do konstruktora i zrobić work time. Tylko work time nie pamiętam, jakiego typu jest. Short. Oczywiście jestem po czasie, jak zwykle. Work time. Czyli work time równa się work time <clears throat> i work time powinien być tu ustawiony ze zdarzenia. Jest. I w zdarzeniu mam typ na pewno podany już wcześniej. I akurat jest short. Ok. Dobrze się składa. Więc jeszcze raz test i pewnie będziemy kończyć. Tutaj widzę, że test się powiódł. Teraz też powinien się powieść. Czyli start work time 25, 23 i tak dalej. To wszystko powinno tutaj być teraz poprawnie. Jest poprawnie, więc super. Robimy git status. Dodajemy wszystko. Implement new test for Pomodoro work. A test się nazywa start work time new test. OK. Puszuję i kończę na dzisiaj. Więc dzisiaj znowu troszkę przeciągnąłem, ale myślę, że warto było, bo mam test gotowy, mam refaktor zrobiony poniekąd, nie do końca jeszcze, ale to już może jutro właśnie zmienię jeszcze ten drugi test, żeby korzystał z tego samego mechanizmu, czyli z tej metody pobierania zdarzeń. No i test przeszedł, commit został zrobiony, więc wszystko super. Bardzo szybko bym powiedział, z refaktoryzacją, więc można tutaj zauważyć taką sytuację, że prościej to się teraz robi, szybciej to się robi, bo już przebrnąłem przez pewne problemy na początku. Więc to tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie. Jeżeli Ci się podobało, to oczywiście nie krępuj się, łapka w górę. Im więcej łapek, tym więcej osób może to zobaczy i czegoś ciekawego się nauczy. A ja dzisiaj dziękuję i do usłyszenia jutro. Cześć.